Jednoosobowe działalności gospodarcze to najczęstsza forma prowadzenia biznesu w Polsce. One również wiodą prym pod względem zadłużenia wpisanego do Krajowego Rejestru Długów. Jak wygląda obecna sytuacja rynkowa według KRD? O tym opowie dzisiejszy mój gość Andrzej Kulik, dyrektor Departamentu Analiz Rynkowych i Komunikacji, rzecznik prasowy Krajowego Rejestru Długów Biura Informacji Gospodarczej. Trzy słowa o biznesie, czyli wszystko, czego nie wiesz, a chciałbyś się dowiedzieć o prowadzeniu firmy. Witaj, Andrzeju.
Cześć, Maćku.
Jednoosobowe działalności gospodarcze stanowią zdecydowaną większość wszystkich firm zarejestrowanych w Polsce i tak samo jest z zadłużeniem, bo niemal 2/3 wszystkich firm widniejących jako dłużnicy wpisani do Krajowego Rejestru Długów to właśnie te najmniejsze podmioty. One zalegają na kwotę ponad 5 miliardów złotych. No i również wynik analizy wiarygodności płatniczej, który prowadzi Krajowy Rejestr Długów, przedstawia informację taką, że ich scoring zaczyna się pogarszać. Mówimy tu o ogromnym zadłużeniu jednoosobowych działalności gospodarczych. Co jest główną przyczyną tego stanu rzeczy?
Tak, rzeczywiście kwoty, <clears throat> masz rację, kwoty, o których tutaj mówimy, to sporo, bo to 5 miliardów, ponad 5 miliardów złotych. Mamy 160 tysięcy takich firm, które są wpisane właśnie jednoosobowych działalności gospodarczych z tym długiem. O ile liczba tych firm zmniejszyła się w ciągu ostatnich 2 lat o jakieś 15 tysięcy, więc nie tak dużo, no to ich dług wzrósł o 360 milionów złotych, czyli konsekwencją tego jest taki stan, że mamy mniej dłużników, ale z wyższym zadłużeniem, czyli mniej firm, za to z większymi kłopotami. Tak można by to przetłumaczyć, te liczby na taki codzienny język. I rzeczywiście też pogarsza się scoring tychże firm. W handlu na przykład mamy do czynienia no, z olbrzymią konkurencją i z malejącym popytem. W przypadku transportu mamy konieczność dostosowania się do kosztownych regulacji prawnych narzuconych przez Unię Europejską, jednocześnie rosnące ceny paliwa, no i w ogóle kryzys w przewozach. Tak? W przypadku budownictwa czy przemysłu, no to tutaj decydującą rolę odgrywają rosnące ceny energii, półproduktów, materiałów. To wszystko powoduje, że koszty rosną, a niekoniecznie rosną też przychody, bo mamy do czynienia ze spowolnieniem gospodarczym, ze spadkiem popytu, czyli sytuacja taka, kiedy z jednej strony rosną koszty, A z drugiej strony maleje popyt, czyli żeby zarobić pieniądze, trzeba obniżyć marżę, bo inaczej nie sprzedamy tego, co wyprodukowaliśmy, czy tych usług, które świadczymy. No i to jest przyczyna tego zadłużenia.
Prognozy pokazują, że gospodarka powoli, ale jednak będzie się rozwijać. Czy to może odwrócić trend?
Co do zasady jest tak, jeżeli te prognozy się spełnią, czyli gospodarka będzie się rozpędzała, to rzeczywiście możemy się spodziewać tego, że te długi będą malały. Bo to już z naszego doświadczenia 21-letniego Krajowego Rejestru Długów wynika, że w momencie, kiedy czy to firmy, czy konsumenci, to zjawisko jest tak samo przebiega, zarabiają więcej, to mają większą skłonność do regulowania swoich zobowiązań. Kiedy portfel jest coraz mniejszy, to wtedy zaczynają kumulować pieniądze na czarną godzinę i nie są skłonni do regulowania zobowiązań. Natomiast czy rzeczywiście taki ten scenariusz będzie? Oby. Natomiast myśmy właśnie w czerwcu, mówię o Krajowym Rejestrze Długów, przeprowadziliśmy taką analizę wiarygodności płatniczej wszystkich JD-ów działających w gospodarce. No i z tego wyszło niepokojąca analiza. Wynik tej analizy jest dość niepokojący. Mamy o ponad 6% w ciągu ostatnich 12 miesięcy spadł odsetek firm, które mają tą najwyższą wiarygodność płatniczą, a mniej więcej o tyle przybyło tych z najniższą wiarygodnością. Jeśli jednak wziąć pod uwagę te firmy, które były w ostatnich 12 miesiącach weryfikowane przez swoich kontrahentów przez Krajowym Rejestrze Długów, to tu jest jeszcze gorzej, bo ten spadek wyniósł prawie 8,5%, a wzrost tych firm, które mają tą najniższą kategorię wiarygodności płatniczej, czyli najniższy scoring, no to od 7 do 11% w zależności od kategorii. Czyli to oznacza, że przybywa firm, które są coraz mniej wiarygodne. No i podpisanie umowy z taką firmą na świadczenie usługi czy sprzedaż towaru z odroczonym terminem płatności, no to jest ryzyko, że najprawdopodobniej nie zapłacą. No a to oznacza znowu własne kłopoty. Ja przypomnę, że wśród tych JD-ów, które już są wpisane do KRD jako dłużnicy, to oni sami nie odzyskali ponad prawie 550 milionów złotych należności od swoich kontrahentów, czyli
Czyli jest łańcuszek.
jest łańcuszek, tak.
Wystawiam fakturę, nie dostaję pieniędzy od klienta, no to nie płacę swojemu klientowi i sam się staję dłużnikiem. No i czasami trafiam do
Powiedziałeś o tym, że pogarsza się ten scoring, czyli ten wynik analizy, jaką prowadzi Krajowy Rejestr Długów. Co w takiej sytuacji można by było doradzić przedsiębiorcom?
No jest takie polskie przysłowie, nie kupuj kota w worku. Można je trochę tutaj zmienić, tak? Nie sprzedawaj w ciemno. Czyli nie sprzedawaj nikomu, kogo nie znasz albo co do kogo nie masz pewności, że jego kondycja finansowa jest na tyle dobra, że jeżeli mu sprzedasz i wystawisz fakturę z odroczonym terminem płatności, to masz pewność, że on ci zapłaci. No, analiza wiarygodności płatniczej. My mówiliśmy o tym, że Krajowy Rejestr Długów robił taką analizę dotyczących całych branż albo właśnie tej kategorii przedsiębiorców, czy tych mikro. Natomiast taką analizę można przeprowadzić też, znaczy poddać takiej analizie każdą firmę. Otrzymujemy też informacje o tym, na przykład, jaki jest rekomendowany limit kupiecki, czyli na jaką kwotę możemy wystawić takiej firmie fakturę z odroczonym terminem płatności. I to daje, oczywiście to też nie daje stuprocentowej gwarancji tego, że nam zapłaci, ale jakby zwiększa prawdopodobieństwo, że tak będzie.
I daje mi pewien taki obraz.
Tak.
Chciałbym wrócić jeszcze do tego łańcuszka zatorów płatniczych, który powstaje, jest obecny. I teraz mogę znaleźć się w takiej sytuacji, że prowadzę firmę, ktoś mi nie zapłacił, w związku z czym tracę płynność finansową i też nie mogę uregulować swoich zobowiązań i trafiam jako dłużnik. Ktoś mnie wpisuje do tej bazy danych, jestem dłużnikiem, bo też nie płacę. No i czasami takie działania doprowadzają do tego, że upadam, moja firma upada, albo na przykład przechodzi jakąś restrukturyzację. No i takich działań obserwuję na rynku coraz więcej. Jakie są główne różnice między tymi dwoma procesami? Kiedy takie działalności gospodarcze, takie małe firmy powinny rozważyć każdą z tych opcji?
Tak, masz rację. <clears throat> Tych upadłości i restrukturyzacji, a zwłaszcza restrukturyzacji jest coraz więcej. Zeszły rok wydawało się, że <laughs> był rekordowy i że już więcej ich być nie może, a pierwsza połowa tego roku pokazała, że jednak może. W pierwszym półroczu tego roku mieliśmy tak, zaokrąglając trochę, około 2460 upadłości i restrukturyzacji. A jeśli dodać do tego jeszcze takie zjawisko, które też jest coraz bardziej intensywne, czyli że część przedsiębiorców prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą nie ogłasza upadłości jako firma, tylko jako konsument. No to trzeba jeszcze dodać 1200 takich przypadków w pierwszym półroczu, czyli więcej niż w pierwszym półroczu zeszłego roku, więc zjawisko narasta. Różnica jest taka, że w przypadku bankructwa czy upadłości, bo to są synonimy, Firma jest likwidowana, cały majątek sprzedawany i to, co zostaje, co z tej likwidacji zostaje, no jest przeznaczane na spłatę długów. W przypadku restrukturyzacji mamy próbę ratowania tej firmy, czyli część tych należności jest umarzana, natomiast całą resztę ta firma musi spłacić w określonym przez sąd terminie. No, to się dzieje wtedy, kiedy jest jeszcze szansa na to, że tę firmę można uratować. Natomiast jeżeli te długi są tak wielkie i firma nie jest w stanie regulować na bieżąco swoich zobowiązań, to wtedy już tylko pozostaje ogłoszenie upadłości i likwidacja.
Okej. Z punktu widzenia wierzyciela, co to oznacza dla wierzyciela?
Zawsze oznacza to, że te jego należności, te pieniądze, które jest mu winien dłużnik, muszą zostać zredukowane. To tylko zależy od tego, od sytuacji, powiedzmy, dłużnika, od tego, jaki majątek ma, ile straci na tym, tak? Czyli
Czyli nie odzyskam wszystkiego.
odzyska część pieniędzy, ale nie wszystko. Nigdy, nigdy 100%. Lepiej jest, kiedy mamy do czynienia z restrukturyzacją, bo wtedy to jest tak średnio od 10 do 20% umarzania. Sąd umarza, bo to sąd podejmuje decyzję o tym, czy ogłosi upadłość, sąd podejmuje decyzję o tym, czy można rozpocząć proces restrukturyzacji. To jest, czyli 10-20% w przypadku restrukturyzacji tyle straci wierzyciel. Natomiast w przypadku upadłości to jest zawsze więcej. Tutaj już nie ma żadnych widełek, no po prostu z tego, co zostanie, to się spłaca się wierzycieli. No i czasami jest to tam kilka, kilkanaście procent, tak? Natomiast no oczywiście tej sytuacji można było uniknąć, bo my oczywiście weryfikujemy zawsze te firmy, które ogłosiły upadłość, czy te firmy, które weszły w proces restrukturyzacji, sprawdzamy, czy one były notowane w Krajowym Rejestrze Długów i kiedy się u nas pojawiły. No okazuje się, że spora grupa to się pojawia już mniej więcej 3 lata przed tym, jak właśnie sąd ogłosi ich upadłość, czy pozwoli na wszczęcie restrukturyzacji. Czyli wierzyciele mieli
Pojawia się w sensie jako dłużnicy wpisani.
jako dłużnik, tak, czyli gdyby wierzyciele weryfikowali tych swoich kontrahentów tak regularnie, no to mieliby już informację o tym, że ktoś ma już kłopoty znacznie, znacznie wcześniej. Czyli widać, że ten proces jest długi, ale można ustrzec się współpracy z takimi bankrutami No, po prostu weryfikując.
Spora baza danych, sporo informacji można z tego wyciągnąć, przeanalizować i dać wyniki takich analiz, ale na sam koniec proszę cię o jakąś złotą radę dla naszych słuchaczy.
Tak, <laughs> złota rada to można powiedzieć, nie wszystko złoto, co błyszczy, tak? Czyli jak podpisujesz z kimś umowę czy kontrakt, to najpierw sprawdź. No, ja lubię w ogóle to przysłowie, zresztą chyba widać, <laughs> bo kolejne przytoczyłem. No, możemy wrócić też do tego przysłowia, o którym już mówiłem, że nie kupuj kota w worku, sprawdź.
Andrzeju, dziękuję ci serdecznie za to spotkanie.
Dziękuję.
Jak wygląda obecna sytuacja na rynku, zwłaszcza wśród tych mikroprzedsiębiorców, czyli działalności gospodarczych? O tym mogliśmy usłyszeć w podcaście Trzy słowa o biznesie.